Wasza największa fopa. Yy,
Ja, do, no, ja dostaję jeden punkt, bo nie mam.
no, no, więc
<laughs> Czyli,
Czyli
jedziesz.
ja na moją największą fopą jest przyjście do fopa i nieposiadanie fopy.
bardzo ładna.
Bardzo ładnie. Jeden na dziesięć, siadaj.
Tak jest.
Jeden na dziesięć.
Mariusz?
Yy, Wiecie co, nie wiem, czy to jest takie olbrzymie faux pas, ale w każdym razie ja jestem ten, wiecie, ten zły w tej firmie, który odpowiada za wszystkie te dokumenty, za finanse i tak dalej, i tak dalej.
No bo od pieniędzy, wiadomo.
Zawsze, zawsze mówię osobom jedno, słuchajcie, tu macie do podpisania N D A, pamiętajcie, nigdy nie wysyłajcie, nie pokazujcie znajomym, nikomu projektu, zanim dostaniecie od nas zgody, zanim my nie dostaniemy zgody. Do tej pory przez, i to jest prawda, ale zaraz powiem, o co, do czego dążę, przez kilkanaście lat nigdy nie wyciągnęliśmy N D A i niech tak zostanie do końca świata, jeden dzień dłużej, jakby powiedział Jurek Owsiak. No i mówię, okej, wszystko pięknie, no i ludzie zazwyczaj się w tej słuchają i tak dalej. My naprawdę na to zwracamy dosyć mocną uwagę, no bo można popełnić pewnego rodzaju
Mhm. Faux pas.
Fopa.
faux pas.
<laughs>
I pamiętam, robiliśmy dla jednej z domów agencji reklamowych, domów postprodukcyjnych, bardziej agencji dosyć znanej, naprawdę znanej, robiliśmy reklamę na rynek arabski, do dużej telewizji arabskiej. No i zrobiliśmy to, wszystko okej, w ogóle tam nowy system opracowaliśmy, cieczy i tak dalej. Wow, git. No i pff, no, chcieliśmy się pochwalić, no ale wiadomo, no, no czekamy, no czekamy, czekamy, a w ogóle było ciśnienie przy tym projekcie, straszne ciśnienie typu tutaj już, bo klient już będzie musiał mieć emisję i tak dalej.
Reklama.
I minęło chyba z cztery miesiące od momentu, kiedy my to oddaliśmy, a było straszne ciśnienie, mówię, przy oddaniu, więc ja mówię tak, ja założyłem, mówię tak, to już poszło.
Mhm. Założyliście, że...
Poszło, tym bardziej do telewizji, wiadomo, ramówki się zmieniają i tak dalej. Mówię, dobra, to już poszło, wrzucam na Face'a, co że zrobiliśmy. Całe szczęście mieliśmy zalajkowanych naszych przyjaciół z tej dużej agencji. W ciągu pięciu minut nagle miałem telefon, nie wiem, czy minęło pięć minut, ściągaj to, błagam cię, ściągaj.
No.
No i, i to było na przykład, wiecie, chodzi o to, że ja wszystkich upominam, jestem ten, wiecie, ten taki kat, patrzę, a sam zrobiłem kardynalny błąd.
Sam zrobiłeś dokładnie to samo. Ja powiem szczerze, między trzy i pół a cztery na pięć.
O kurde.
Naszych, naszych kategorii. Bardzo dobra fop. Ucz się.
No.